Dobra, czuję się gotowy na wyruszenie w podróż. Słońce jest jeszcze dosyć wysoko. O nie, do wody wpadł. Udamy się do Starego Miasta. W Starym Mieście znajdę tajną skrzynkę, gdzie może coś mi to powie. To jest miejsce tego statku zatopionego. No. Mam nadzieję, że już go nie spotkałem. Przez te 2 dni nie spotkałem tego stworzenia zwanego Duolingo. A tutaj trzeba wyjść na ląd i musimy dojść do starego muru, który od lat stoi i strzeże Wielkiego Królestwa. Słońce już zachodzi. Chwila, tutaj nie było ścieżki. Stary mur. Czemu stary mur się zapadł? Coś niedobrego się tu dzieje. Dobra, muszę szybko przejść przez las. Dobra, szło się jakoś tędy. Jeju, ta droga już... O, jeep. Ta droga wyglądała inaczej. O nie, robi się już naprawdę ciemno. Ale dobra, chyba pamiętałem. Chyba będę pamiętał, jak dojść do chaty rybaka. Słońce już, znaczy księżyc już wschodzi. Wioska już jest, ona się zapadła? Co tu się stało? Przecież tak nie było, pamiętam. Jest posąg starego siłacza, ale to mnie niepokoi. Chwila. Co? Czemu tu nikt nie mieszka? Może po prostu pójdę spać i następnego dnia wszystko zrobię. A, no tak, bo to był przecież dom przyjaźni. Ale nigdy nie był przy takim czymś. Dom przyjaźni, czyli każdy, kto chciał, mógł tutaj pójść spać. Ach. To nie wygląda tak, jak to pamiętałem.
Ale dobra. Jest jeszcze niby farma. Będzie trzeba to powiedzieć wójtowi. Chyba pewnie się wójt zmienił. Ale stary siłacz jest. Potężna to jest. Według mnie to jest najlepsza statua. No. Tu się przechodziło tak. Jeju, a tam na skarpie. Może to wójt mieszka? Albo tam mieszka... Tam mieszka chyba stary garncarz, z tego co pamiętam. No. Dobra. Jeju, panie. Ja pod to wejść mam. Chyba się wdrapać raczej niż wejść. Jeju. O. Ta, to raczej dom starego garncarza. Nie wiem, jak on się tutaj trzyma. Dzień dobry, panie Stefku. Stefku, chyba że się zmienili, może dlatego mi odpowiedział. Chwila, ale gdzie mieszka wójt? Ej, tu z dołu widać co to przecież masakra, jak to się zapadło. Żeby zaraz cała wioska się nie zapadła. Dobra, idziemy do domku, tak? Nie można mówić o tajnym domku przy ludziach. O, to chyba tutaj. O, drzwi otwarte. Nic tu nie ma? Nie, no może... Ha, mam cię, tajna skrzynko. Zobaczmy, co tu jest. Miejsce łodzi. Mistyczna strzała, okej. Czym jest miejsce łodzi? Kieruj się na wschód, okej. Wschód jest tutaj. Wschód jest w tamtą stronę. Duolingo, nie! Nie, nie, nie. Dobra, raz kozi śmierć.
Dobra. O nie, tu jest wiele szkieletów. Dobra, przejdę na drugą stronę. I nikt ani nic mnie nie zauważy. Nie. Duolingo. To są takie Duolingo po prostu, tylko że trochę inne. Ja wyjdę stąd wodą, szybko. A szybko, szybko, szybko. A, chyba go zgubiłem. Nie. Co do mnie strzela? Gdzie on jest? Enderman? Widzę go. Dobra, szybko. Chyba muszę za wszelką cenę kierować się na wschód. Dobra. Jakoś muszę dać sobie radę. Odpuścił mi? Dobra, chyba tak. Nie słyszałem trójząb. Chwila, jakieś wiśniowe drzewa to są? Dziwne. Okolica zupełnie się zmienia, nie wiem, czy dam radę stąd jakoś uciec. O, skok wiary. Chwila, on tu jest? Gdzie on jest? Co mi świeci na czerwono? Może po prostu będę uciekał. Nie mogę oglądać się za siebie. Tam na pewno musi coś być, co pomoże mi w walce z Duolingo. Chwila, to trójząb? Dwa trójzęby. Czy to jest miejsce dwóch legendarnych trójzębów? Jednego, który spadł od naszego mistrza, drugiego, który spadł z nieba? Jeju, chodzę po krakenie. Przecież legenda mówiła. Kiedy kraken napadł na statek, wielki trójząb spadł z nieba. No tak, ale jak to może pomóc mi w walce? Chwila, słyszę jakiś dźwięk, coś jest to krakena, nie wiem, czy powinienem go otwierać, czy coś. No dobra. Laila! Tak? Tak, to Laila. Chwila, gdzieś spadłem. Dobra. Mam teraz szczątki wielkiego krakena. Dobra, ale Laila, chodź tu, musimy iść. Chwila. To Duolingo? Nie. Co?
Nie. To on. Laila, chodź tu szybko. Laila. Nie. Nie.